Jest też powiedzenie Orwella, że kto kontroluje teraźniejszość, kontroluje przeszłość, a kto kontroluje przeszłość, kontroluje przyszłość. De facto to się kręci właśnie w takim trójkącie. Ja pamiętam swoją taką rozmowę kiedyś z moim byłym kolegą, dziennikarzem, który przyprowadził na spotkanie swojego z kolei kolegę, pewnego znanego mecenasa, mówiąc o tym, że nie powinienem zajmować się pewnym dokumentem dotyczącym jego bardzo znanego ojca, bo po co mi kłopoty, mogę dostać wiele innych spraw bardzo ciekawych, dobrze zdokumentowanych. Ja mówię, ta sprawa jest ważna, ważna z bardzo wielu względów. Nie mogę tego robić. To byłoby bardzo nie fair, gdybym tego poniechał. Czyli taka, zostaw to, dostaniesz coś innego. No odmówiłem. No i wtedy się ten mecenas włączył w rozmowę, mówiąc, że jeżeli ja publikuję ten materiał dotyczący jego ojca, no to on do końca życia będzie walczył o dobre imię swojego taty, bo to jest dla niego szczególnie ważne, istotne. Ten materiał opublikowałem, mecenas odpuścił. Natomiast ta historia, ona mi pokazała, że to nie jest tak, że pewni ludzie odchodzą, a wraz z nimi odchodzi w przeszłość jakaś historia. Że są pewne elementy, które trwają, one przechodzą z ojca na syna. I tak to się niestety toczy, bo popatrzymy na tą historię, historia jednego człowieka jest historią wielu ludzi.